Witajcie na PV Power Days, najgorętszym wydarzeniu w branży OZE. Czym jest PV Power Days, zapytacie? To prelekcje naszych partnerów, coś, czego jeszcze nie było, czyli wielka debata producentów, stoiska naszych kluczowych partnerów, wyjątkowe warsztaty sprzedażowe i quizy z nagrodami, a także networking na najwyższym poziomie, dosłownie i w przenośni.
Zebraliśmy się na 34. piętrze hotelu Olivia Star w Gdańsku, żeby spojrzeć na naszą branżę z góry. Zebranie tak dużej ilości osób i kluczowych partnerów pokazuje, że branża ma jeszcze dużo do zrobienia i wciąż się rozwija.
No, umówmy się, wybraliście najlepsze miejsce w Trójmieście. No, z takim widokiem robi wrażenie. Jeżeli w kolejnych latach będzie takie wydarzenie jak PV Power Days, zdecydowanie się pojawię, no bo tak jak mówię, dla mnie to jest okazja spotkać się ze starymi znajomymi, dowiedzieć się o nowościach na rynku, no i kierunki, w których zmierza cała branża.
Za nami trzecia edycja PV Power Days. Ideą tego wydarzenia jest tworzenie platformy komunikacyjnej między naszymi dostawcami, między naszymi klientami, firmami instalacyjnymi oraz dystrybutorem. Dzisiejsze wydarzenie pokazało, że BayWa r.e. jest w odpowiedniej pozycji, posiada odpowiedni portfel swoich dostawców, posiada kompetencje oraz zespół, który jest w stanie realnie wspierać naszych klientów w procesie sprzedaży instalacji fotowoltaicznej, doboru oraz montażu. Chciałem podziękować naszym klientom, którzy przyjechali tutaj i chcieli się dzielić informacjami z naszymi dostawcami o tym, jakie oczekiwania ma rynek względem ich produktów. Dziękuję również naszym partnerom i wszystkim, którzy przyczynili się do organizacji tego wspaniałego eventu.